Niestety dzisiaj Pameli Anderson nie ma, <laughs> także możemy wracać. Okazało się, że menu dostaliśmy po hiszpańsku i tak jak wam mówiliśmy, niektóre właśnie knajpy są hiszpańskie i bardzo trudno coś zamówić. Okej, ja stąd uciekam, robi się groźnie. Witajcie w nowym vlogu. Właśnie jesteśmy w drodze do Miami i mamy piękne widoki. Także teraz wam nagram zbliżenie na Miami i na wieżowce.
Z daleka widać centrum Miami.
Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt
Akurat nad wieżowcami pojawił się samolot.
Ciekawe, czy spadnie, czy nie.
No, idzie na czołówkę z nami.
Tak. O, tu po lewej mamy lotnisko Miami.
Jak widzicie, autostrady są tutaj bardzo szerokie, czteropasmowe. A i tak korki się tworzą. Zobaczcie po drugiej stronie. Tutaj budują kolejny wiadukt. Zobaczcie, jak tutaj rozwiązali komunikację miejską. Kolejka jeździ na piętrze, na takim wiadukcie. Akurat trafiliśmy na godzinę szczytu. Mamy godzinę 15:56.
we were close to see the sun, but clouds got in our way. And so every night I dream it, I'm starting to believe in what you say when I'm asleep and that you need.
Słuchajcie, mam taką propozycję. Zaparkujemy sobie tu samochód, przejdziemy na tamtą stronę. Tam są knajpki różnego rodzaju. Zjemy sobie lunchy, bo chyba wszyscy jesteśmy głodni. No i przy okazji zobaczymy, jak to wygląda nad zatoką. Także idziemy. Parkujemy, idziemy.
Żeby zapłacić za parking, trzeba pobrać aplikację, wpisać numer lokalizacji, podpiąć kartę kredytową i możemy już iść. Aha, jeszcze trzeba wpisać numer rejestracyjny. Dobrze, idziemy na miasto. Zobaczcie, tutaj autobusy przewożą pasażerom rowery z przodu. Jesteśmy teraz tutaj na wybrzeżu, ale do centrum miasta pójdziemy trochę później. Na razie idziemy właśnie coś zjeść. Pokażemy wam, jak wygląda właśnie tutaj wybrzeże. Po drodze mijamy ogromne drzewa. Są bardzo masywne i wyglądają jak z bajki.
Skoro jest Miami, to muszą być również helikoptery nad głowami. Idziemy tutaj takim deptakiem, ale mijamy takie miejsce, gdzie są papugi. Zobaczcie, można po prostu do nich podejść. A tutaj gołąb biedny się patrzy i zazdrości. Ale papugi są niesamowite. A to są chyba tego pana. A, znaleźliśmy knajpkę, także siadamy. Knajpka jest kubańska. W tle leci muzyka z Kuby, rytmy latynoskie. Ogólnie miejsce pełne życia. Okazało się, że menu dostaliśmy po hiszpańsku. I tak jak wam mówiliśmy, niektóre właśnie knajpy są hiszpańskie i bardzo trudno coś zamówić. Okej, zamawiamy. Ja biorę Havana Chicken. Okej, jedzenie będzie tak za 15 minut, więc mam chwilę, żeby wam pokazać wybrzeże i cały port w Miami. Tutaj można się przepłynąć taką łódką szybką. Pan robi też zdjęcia, ale bardzo mnie zaciekawiły włosy tej pani. Przeszedłem przez cały rząd restauracji. Przede mną pojawiła się wielka karuzela, Diabelski młyn. Tutaj kupuje się bilety, sprawdzimy, po ile jest. General 19,92, czyli 20 dolarów za osobę dorosłą, 16 za dziecko. A dzieci do 3 lat za darmo. I dotarłem do portu. Powiem wam, że niesamowicie wyglądają te statki i te całe jachty z tymi wieżowcami. Jest klimat. Niestety do łodzi nie można dojść, bo tutaj jest bramka, ale ogólnie fajne miejsce. No chyba że będzie otwarte, ale raczej nie. Jest tutaj na pin i niestety tam nie wejdę. I nad nami oczywiście helikopter. Jest ich tutaj naprawdę dużo. I robią ogromny hałas. Wracam już do restauracji, ale też wam powiem, że gdybyście przypłynęli tutaj jachtem, to trzeba uważać na manaty, bo można je zahaczyć śrubą. Więc są odpowiednie znaki, które mówią, żeby właśnie jak się zobaczy, na nie uważać i powiadomić odpowiednie służby. Akurat przyszło jedzonko, także smacznego, chłopaki.
To jest mój kurczak. Krzysztof ma rybę.
Tak.
A Jakub, masz też kurczaka?
Też kurczak.
Kurczak po hawajsku. Po Hawana, <laughs> po kubańsku.
Po kubańsku.
<laughs> Havana chicken. Okej, przynieśli nam jeszcze frytki, więc cały zestaw wygląda następująco. Także smacznego. Słuchajcie, dzisiaj w Miami jest mnóstwo policji. Helikoptery policyjne wiszą na niebie, ponieważ mamy protest Palestyńczyków. Zobaczcie, ile policji. Jak widzicie, policja ruszyła. Tam są na rowerach. A tutaj mamy protest ludzi, którzy popierają Palestynę. I po lewej radiowozy. Policja się szykuje, ubierają się w swoje stroje. No ale powiem wam, że groźnie to wygląda. Dzisiaj zapowiadali również jakieś zamachy na całym świecie. Są media. Wszystko jest nagrywane. Zobaczcie, dwie telewizje. Tutaj mam jakąś amerykańską stację. Zaraz będą nadawać. Okej, ja stąd uciekam. Robi się groźnie. Policja wyszła przed nich. Tutaj mamy kolejną stację. Na pewno logo kojarzycie. Okej, a my wracamy na parking, bo mamy tylko zapłacone na godzinę, więc musimy się pospieszyć. Słuchajcie, ludzie się tutaj kłócą, dyskutują na ten temat. Mam nadzieję, że nie dojdzie do jakichś rękoczynów. A tutaj mamy zdjęcie Miami nocą. Jedzie cała kolumna.
Jedziemy teraz na wyspę Key Biscayne. Na mapie jest to w tym miejscu. Przejechaliśmy takim długim mostem i za chwilę będziemy.
My mamy urządzenie, więc możemy spokojnie sobie tędy przejechać.
Czyli teraz wjechaliśmy na autostradę.
Nie, wjechaliśmy na drogę, która łączy, a poszczególne... Miami też się składa z wysep, więc z wielu wysep, więc wjeżdżamy jakby na inną wyspę. Mamy taką piękną perspektywę.
I to urządzenie tutaj masz od właśnie do płacenia, tak?
Tak, tak, to.
Aha.
Nie, nie, to przepraszam, po tej stronie, tak, tak.
A to tutaj. A to jest kamera rejestrująca.
Tak.
Czyli jak widzicie, nie musimy płacić za autostradę, ponieważ tutaj jest urządzenie.
Za autostradę, za parkingi mamy potem 2 tygodnie.
Mhm. Dotarliśmy na wyspę i teraz Wam pokażemy, jak tutaj mniej więcej życie wygląda. Mamy piękne domy na wybrzeżu.
Z trzech stron woda.
Z trzech stron woda.
Tamten to miał, ten ma tylko z jednej. Działkę ktoś kupił, remontuje, to akurat
I to są wszystko domy mieszkalne.
nad wodą.
Nad wodą. W Miami. Jest bardzo bogato. Wszystko jest piękne. Ogrody zadbane, palmy rosną. Jest naprawdę luksusowo. Ktoś do Miami przyjechał nawet z Teksasu, czyli około 3,5 tysiąca kilometrów. Okej, dotarliśmy na plażę i powiem Wam, że dzisiaj mamy ogólnie pochmurny dzień, ale tutaj na Florydzie przez 320 dni jest słonecznie. Także 40 dni jest pochmurnych, a reszta świeci słońce. A my z Jakubem idziemy zobaczyć plażę. A po drodze widzieliśmy pawie, więc może uda się też nagrać. I jesteśmy przy pawiach, zobaczcie, jakie ładne statko. Ale żaden z nich nie ma tych długich piór.
Okej, jesteśmy na plaży, jak widzicie, bardzo ładna, z palmami. Pójdziemy zobaczyć wodę. Słuchajcie, tu są takie prawdziwe budki ratownika, jak na filmach kiedyś oglądaliśmy. Jak się ten serial nazywał? Z Pamelą Anderson.
Tak, wiem, o czym mówisz. Nie pamiętam.
Też nie pamiętam. Szukamy właśnie Baywatch. A po polsku jak to było?
Słoneczny Patrol.
Słoneczny Patrol, dokładnie. Bo takie budki właśnie tutaj są na tej plaży. No i fajnie zobaczyć to na żywo. Niestety dzisiaj Pameli Anderson nie ma, <laughs> także możemy wracać. Mamy piękny widok na wieżowce w zachodzącym słońcu. Główne ulice i autostrady są tutaj nad miastem. Wszystko jest na wiaduktach zrobione, a dopiero na dole są mniejsze ulice.
Także główne drogi, praktycznie główne autostrady przez miasto to są górą. Nad jezdniami.
A tutaj system poboru opłat. Mrugają flesze. Na początku myślałem, że tutaj mandaty się sypią, ale właśnie Krzysztof mi wyjaśnił, że tutaj skanują tablice rejestracyjne.
Skanują tablicę rejestracyjną.
Dobrze, odwozimy Jakuba na kampus. Nagramy wam jeszcze, jak tutaj ładnie jest oświetlone to wszystko. Zobaczcie, na skrzyżowaniu są lampy ultrafioletowe, dzięki temu te białe pasy na drodze świecą.
A to kampusowa policja po prawej stronie.
A tam policja kampusowa. Wracamy właśnie na kemping, ale Krzysztof opowie wam pewną historię związaną z tą stacją.
Dokładnie. Słuchajcie, mamy za sobą prawie 500 km, bo tyle dzisiaj żeśmy zjeździli. No i wracamy w tej chwili na kemping. Zmęczony, a ja lubię kawę. No i poszedłem sobie kupić kawę. No i ja lubię kawę latte na podwójne espresso, żeby była mocna. No i tłumaczę tej pani. Ona widzę, że do mnie po hiszpańsku kiwa głową.
Do tej drugiej się zwracam. Ta druga kiwa głową, nic mnie nie rozumie. Trzecia też mnie nie rozumie. No mówię, no pięknie, to już kawy się nie napije. Ale w końcu poszły dziewczyny po jakąś czwartą, która rzeczywiście znała angielski, ale bardzo słabo, ale dogadałem się z nią. Ale czy mi zrobili dobrą kawę, to ja na Boga nie wiem. Więc słuchajcie, jak będziecie się wybrali na Florydę, a szczególnie Miami i te okolice, to pamiętajcie, że tam masę ludzi nie mówi w ogóle po angielsku. A ja po hiszpańsku tak jak po szwedzku. Ani słowa. Ale udało się. Nie wiem tylko, czy to da. Spróbuję.
Także widzicie, jesteśmy w Ameryce, a nie można się po angielsku dogadać.
Tak. Dokładnie.
Jedziemy już do domu, ale Krzysztof na chwilę się zatrzymał, bo chciał mi pokazać jeden znak. I zobaczcie, mamy tutaj krzyżówkę z krokodylami. Krokodyl, słuchajcie! <laughs> Ale naprawdę się wystraszyłem. Tutaj jest Crocodile Crossing. I tędy przechodzą krokodyle. Jak macie taki znak, to trzeba właśnie zwolnić i patrzeć, czy nie ma krokodyli. Jak widzicie, na szczęście nie ma żadnego, ale jako ciekawostkę chcieliśmy wam to właśnie pokazać. Znak Crocodile Crossing. Okej, jedziemy.
Przejście dla krokodyli. No. Takiego znaku to nie widziałeś nigdy.
Jeszcze nie widziałem. A miałeś sytuację, że ci przechodził?
No. W życiu.
Jeszcze nie.
W życiu nie widziałem żadnego krokodyla.
Czyli jest tu bezpiecznie.
Bezpiecznie.
Trzeba mieć naprawdę szczęście, żeby zobaczyć krokodyla.
Tak. Dobra.
I jesteśmy w przyczepie. Krzysztof tutaj kolację stawia.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Spaghetti.
Z krewetkami.
Tak jest.
Pięknie. Smacznego.
Dzięki. Słuchajcie, żebyście nie myśleli, że jest niesprawiedliwie. Otóż okazało się, że Kamil nie lubi gotować, a ja nienawidzę zmywać i sprzątać. Żeśmy się umówili, że ja gotuję, a Kamil zmywa i sprząta. I co? I każdy może być szczęśliwy? Może!
Sytuacja wygrany, wygrany.
Tak.
I takie są najlepsze.
Tak jest.
Także tak.
Każdy jest zadowolony.
A my siadamy i jemy kolację.
I jemy. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć. Okej, słuchajcie, zjedliśmy krewetki, były wyśmienite. Teraz idziemy już pomału spać, bo wszyscy jesteśmy zmęczeni. Dzisiaj był bardzo pracowity dzień. Byliśmy nie tylko na uczelni u Jakuba, ale również w Miami. Także nagraliśmy dzisiaj dwa odcinki tutaj z Florydy. Pokażę Wam jeszcze, jak sobie mieszkam. Tutaj Krzysztof właśnie udostępnił mi w przyczepie kempingowej ten pokój. I zobaczcie, tutaj jest jedna ściana wysuwana, tutaj jest druga ściana wysuwana, więc mam tutaj bardzo dużo miejsca, jest przestrzeń. Krzysztof mi tutaj biurko zorganizował, także bardzo przyjemnie mi się tutaj mieszka. Mam też własną łazienkę, słuchajcie, w przyczepie kempingowej. Zobaczcie, jaka to jest sytuacja. Możecie ugościć kogoś i nawet mu dać własną łazienkę. I to jest niesamowite. Tutaj się światło zapala, także łazieneczka jest taka.
Pogasimy światła i pokażę wam jeszcze, jak tu jest ładnie, jak właśnie zgasimy światło. Rozjaśnię troszeczkę. Także lampki LEDowe bardzo ładnie tutaj wyglądają. No i tak właśnie sobie tutaj mieszkam od kilku dni. Jeszcze wam powiem, że tutaj mam klimatyzację, która cały czas pracuje. Na dworze jest 32 stopnie, a tutaj w przyczepie mamy 23. I to jest piękne. I powiem wam, że po raz pierwszy jestem w kraju, gdzie wychodząc na dwór jest cieplej w nocy niż w pomieszczeniu, w którym się mieszka. Tutaj na Florydzie tak jest, że jak wyjdziesz na dwór, jest cieplej niż w domu. Także ja się z wami teraz żegnam. Trzymajcie się, do następnego vloga. Cześć. Zapalę jeszcze na chwilę światło, bo chcę wam powiedzieć, że za kilka dni ruszamy w podróż z przyczepą kempingową i będziemy jechać przez dwa kolejne stany, przez Georgię i Tennessee. Także w kolejnych vlogach zobaczycie już taki prawdziwy amerykański karawaning, jak będziemy jeździć właśnie tym zestawem. No i będzie się działo. Także zostańcie z nami, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego vloga. Cześć.
Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning.